Siema, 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 witam serdecznie na kanale Obstawiamy przy poniedziałku. Bardzo miło, że wpadłeś, bardzo miło, że jesteś. Na początek oczywiście wielka prośba o zostawienie łapy w górę pod tym filmem i dziękuję za każde kliknięcie. Słuchajcie, dzisiaj może dużej oferty do typowania nie ma, ale jest kilka tematów, które można poruszyć. Odpalimy sobie konkurs, zaproszę do wszystkich naszych grup i wrzucimy kilka kuponów, na które warto po prostu zerknąć. Dzisiaj bez żadnego bloku promocyjnego, bo mamy akurat taki dzień, ale oczywiście jest konkurs dla Was. Konkurs, w którym można zgarnąć dwie dychy na grę w Superbecie. Co trzeba zrobić, żeby w ogóle dzisiaj powalczyć o te dwie dychy? Przede wszystkim to trzeba subskrybować kanał Obstawiamy. Subskrypcja jest konieczna. Łapę w górę zostawić tutaj pod tym filmem. Dziękuję za każde kliknięcia, bo no idzie to ostatnio bardzo dobrze, a to pomaga wszystko rozwijać. I trzeba zostawić w komentarzu, słuchajcie, dokładny wynik meczu i minutę pierwszej bramki w spotkaniu pomiędzy Crawley a Stockport. To jest League 2, angielska liga oczywiście. I teraz słuchajcie, typujecie dokładny wynik i minutę pierwszego gola w komentarzach, dopisujecie swój nick gracza z Superbeta i oczywiście komentarze dodane po 20:45, bo o tej godzinie rozpoczyna się mecz, czy bez niku gracza z Superbet nie biorą udziału w zabawie. Jak zawsze na każdy film podrzucamy wam tutaj, podpinamy konkurs, więc niech te dwie dychy również i dzisiaj do kogoś polecam. Zanim przejdziemy do tych konkretów na dzisiejszym filmie, to oczywiście zapraszam do naszej grupy, na naszego Instagrama, na naszego Discorda, na dwa nasze pozostałe kanały na YouTubie Strefa Typów, Strefa Typerów. Wszystkie linki w opisie pod tym filmem, jesteście tam mile widziani jak zawsze. No i lecimy do meritum tego dzisiejszego takiego luźnego materiału, bo dzisiaj chciałbym pochwalić kilka osób za kupony z poprzednich dni. Będą kupony z Instagrama, z Discorda i z YouTube'a, ale tylko i wyłącznie do soboty, no bo nagrywam w trakcie trwania niedzielnych meczów i nie wiem, jak to pójdzie w niedzielę, ale można dzisiaj przy takiej luźniejszej ofercie wrzucić taki film, gdzie kilka osób będzie pochwalonych. I na początek chciałbym pochwalić Adriana tutaj, który podaje kupony, podrzuca swoje typy u nas na Instagramie. Generalnie na Instagrama cię serdecznie zapraszam, link znajdziesz w opisie pod tym filmem na 100% i wszystkie te kupony pojawiają się w relacjach, bo tak jak widzicie, w piątek bardzo ładnie złapana liczba celnych strzałów w meczu Zagłębia Lubin i Stali Mielec, do tego rożne w meczu Realu Sociedad i Kadyksu, to pięknie się zazieleniło po raz pierwszy. W sobotę było grane za ciosem, liczba celnych strzałów Cracovia Widzew powyżej 8, 7,5 i czyste zwycięstwo Realu Madryt, więc tutaj były dwa trafione z rzędu kupony od Adriana właśnie na Instagramie i mam nadzieję, że w niedzielę był trzeci, bo teraz na chwilę obecną nie wiem, wy już pewnie doskonale wiecie, bo tak jak mówiłem, na Instagramie Obstawiamy, kupony Adriana są publikowane, link do Instagrama w opisie pod filmem. Dwa kupony do pochwalenia z soboty, przede wszystkim tutaj mocna bomba na 4500 zł za tam 1500 od Tobiasza. Dwa kupony z YouTube'a, bo dwa kupony w sobotę z YouTube'a siadły, tylko, ale dobrze, że chociaż te dwa siadły. Tu pięknie złapany ten Augsburg. Mówiłem na sobotnim filmie, że typowo pod formę drużyn łapane x2 i powyżej 1,5 gola. 3-1 chyba się skończyło dla Augsburga. Pięknie to złapane.
I pięknie złapany over 3,5 goli w meczu Bayernu Monachium. No więc tutaj generalnie gruby pitos Tobiasz przytulił, gruby profit, bardzo ładny profit i to bardzo mocno cieszy. Jeżeli chodzi o sobotnie kupony, no jeszcze Wiktor był, nie? Dwa razy grany singiel na Jagiellonie, super przewaga, więc już przy 2-0 był pełny spokój, ale i tak się nic tam wielkiego nie działo. Dwa razy tysiak od Wiktora ładowany na Jagiellonie, czysto był w sobotę u nas na YouTubie, no więc 2000 profitu, no troszkę powyżej 2000 profitu. Piękna sprawa, panie Wiktorze, bardzo ładnie złapany singiel po kursie 2,65. No i teraz słuchajcie, przechodzimy do ekipy z Discorda. Discord generalnie dostępny dla każdego. Link do Discorda znajdziecie oczywiście w opisie pod filmem. Tam mamy 11,5 tysiąca ludzi i tam się <laughs> też naprawdę dzieją bardzo ciekawe rzeczy, nie? Więc na Discorda cię zapraszam. Link w opisie pod tym filmem. I zaczniemy sobie tu nikami z Discorda będę czytał. Zaczniemy sobie chwalenie od Banego, no bo tutaj słuchajcie, był zagrany kupon za 800 zł, 23 184 zł siadły. Jak widzicie, grany bez podatku, bo Betclic ma cały czas promocję na grę bez podatku. Jeżeli ktoś chciałby sobie skorzystać z tej promocji na grę bez podatku, to oczywiście można sobie w Betclicu konto założyć, bo promocja dotyczy nowych i stałych graczy. Link do rejestracji w Betclicu macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. To jest minuta roboty i też możecie grać bez podatku. No tutaj 10 meczów od Banego, słuchajcie, piłka nożna, rzuty rożne, jakieś celne strzały Bayernu powyżej 25,5, rożne w meczu Realu Madryt, rożne w meczu Salernitany Lecce, rożne w meczu Getafe Girona, siatkówka była tutaj, znowu rożne w meczu Śląska, Frosinone, no piękny kupon, siatkówka też jeszcze jedna i strzały Porto, słuchajcie, no 800 zł na 23 184, ale zobaczcie, jaka kolosalna różnica, nie? Przy tej promocji na grę bez podatku w Betclicu, to prawie 3 koła różnicy, nie? Także Bany, piękny tutaj, piękny Discord, honor Discorda trzymany, no bo kupon marzenie można powiedzieć, nie? Oczywiście 800 to też nie jest mała stawka, ale na 23 184 zł, wow. Dalej mamy też kupony z Discorda od Frediego, piękny dubel, Freddy to jest też mocny gracz, dubel za 500 na 1015, zwycięstwo Bragi, zwycięstwo Athletic Bilbao. I po co kombinować, jak można, tak jak Freddy, 500 sobie wrzucić na dubla, na czyste zwycięstwa i 500 sobie profitu przytulić. Elegancko, panie kapitanie, bo to był mój kapitan w turnieju na Discordzie typerskim. Brawo Freddy. Kolejny kupon do pochwalenia jest od Mariusza i to są w sumie dwa kupony od Mariusza. Pierwszy to czyste zwycięstwo Górnika Zabrze, też z super przewagą ze 150, 2,60 kurs, 343 zł tutaj wpadły i od Mariusza jeszcze jeden kupon był, widziałem z Discorda, 200 zł na stawce 797. Tutaj też widzicie Jaga powyżej 1,5 gola, Augsburg powyżej, znaczy gola jednego mieli strzelić, Real powyżej 1,5 gola i minimum jeden gol Strasburga, więc gole drużynowe sobie tutaj Mariusz na tym drugim kuponie pograł, elegancka sprawa, piękny profit, bo tutaj no to prawie 600 profitów padło z tego kuponu, nie? Więc dwa kupony tutaj od Mariusza, dalej mamy kupon od Tomka. Tomek, czyli z Discorda Materka 86, 5 dyszek wrzucone, 39 kurs ogólny złapany, 1964 zł, Wróciły. Również na Betclicu grane bez podatku. Tutaj nie będę czytał, pozwolicie, nazw tych drużyn, bo mamy koszykówkę, jest normalnie Ipswich Real, dużo koszykówki, czyli widać, że tutaj Tomek to jest fan, miłośnik koszykówki, no bo tego naprawdę sporo było władowane na kupon, 11 typów, z czego większość to ta koszykówka. I zobaczcie znowu, to nawet przy stawce 50 zł robi różnicę ta gra bez podatku w Betclicu. Przypominam, link rejestracyjny w komentarzu pod tym filmem. Tutaj 5 dyszek było wsadzone, 1964 zwrotu. Gdyby nie ta promka, to by było 1728, nie? Więc no sami przyznajcie, że kolosalna, duża różnica, naprawdę duża różnica. Mamy jeszcze kupon, słuchajcie, od Papryczki. Papryczka to jest też gościu, który MMA tutaj, sporty uderzane mocno typuje, też na Discordzie oczywiście. Tutaj, tak jak widzicie, UFC było grane, Christian Rodriguez po 2,50 złapane, ale zobacz, co tu po 5,75 złapany kursik, nie? Tu w ogóle dyszka na stawce, 398 zł wróciło. Był też Tybura po 1,95, elegancko Papryka, pięknie trafiony kupon, bardzo się cieszę, że mogę go tutaj na Discordzie pochwalić. Nie może się obyć bez trafionych kuponów od Pawła, bo Paweł to jest Szefito, to jest jego nickname, inside tutaj name na Discordzie. Darcik był grany, dwa kupony na darta za 20 zł. Też można za takie stawki grać oczywiście. Za 20 zł 62 wróciło i jeszcze jeden za 20 też wróciło 62. Więc tutaj bardzo podobne kursy. No, nawet takie same kursy na tych dublach Paweł sobie ustrzelił, nie? I ostatni kupon jeszcze do pochwalenia od Kubiego. Fajnie, że taki dzień dzisiaj w sumie, bo mogę kilka tych kuponów pochwalić. W końcu Kubi złapał w MyCombi z 22 zł 5,49 z jednego meczu DC United, Inter Miami, no i 120 wróciło na BTTS-a, było i na zwycięstwo Interu Miami, też bez podatku, nawet przy 22 zł na stawce jest ta różnica w Betclicu aktualnie widoczna. Promocja do 14 kwietnia, jak na razie, więc można oczywiście korzystać. I słuchajcie, tak jak mówiłem, dzisiaj taki luźniejszy materiał, oczywiście jest konkurs dla Was dorzucony, więc komentarze są do Waszej dyspozycji. Ja Tobie dziękuję, że obejrzałeś do samego końca. Im więcej takich luźnych dni, tym więcej będzie takich materiałów, bo wiadomo, że no przeważają tutaj filmy z kuponami na dany dzień. Dzisiaj to naprawdę, no, z gówna bicza nie ukręcisz, jak to mówią, więc można spokojnie dzisiaj kilka osób pochwalić i bardzo mnie to cieszy. Tobie dziękuję za oglądanie do samego końca, dziękuję za zostawioną łapę w górę. Jeżeli tematyka Cię interesuje, suba sobie zostaw, zostań z nami na dłużej, bierzcie sobie udział w konkursie. Życzę udanego dzionka, uśmiechu na twarzy, trzymajcie się, pozdro, siema elo, nara.